Jesteś jeszcze żywy? trzydziestego pierwszego października może się to zmienić.
Sophisticated Night, C K T V i Tom Models zapraszają na halloweenową imprezę w gronie przyjaciół.
Zapraszamy uczestników pamiętnej do dziś Grand Opening Party oraz wszystkich tych, którzy szukają niecodziennej rozrywki.
Wracamy po czteromiesięcznej nieobecności i na pewno nie stworzymy Wam grobowej atmosfery. trzydziestego pierwszego października, godzina dwudziesta pierwsza, klub Euforia.
Czeka Was wiele atrakcji i niespodzianek. Więcej informacji na naszych fanpage'ach C K T V, Sophisticated Night oraz klubowym Euforia Klub Kielce.
Czekajcie na zaproszenia. Not dead yet. Zgon gwarantowany. Ej, Karmisz, słyszysz mnie? Wstawaj! Gdzie jest Zbyszek? Mieliśmy robić imprezę!
Jaki kurwa Zbyszek?